Proszę, proszę. Każdy w tej drużynie gra.
Moim zdaniem gramy o zwycięstwo dzisiaj i innego scenariusza nie biorę pod uwagę. Tym bardziej, że na jesieni grając z nimi przegraliśmy tylko 3-2, gdzie brakło naprawdę tyle, tyle zabrakło do tego, żebyśmy wygrali. Dzisiaj dołożyliśmy tylko 3 elementy, nic nie straciliśmy z tamtej drużyny, więc czemu nie? Oczekuję zwycięstwa i niczego więcej.
Trzeba zagrać lepiej niż ostatnio z przedszkolem. Ostatnio było 3-2, było dosyć blisko, więc myślę, że jakieś szanse mamy. Trzeba pokazać po prostu się jak z najlepszej strony i tyle. Będzie dobrze.
Oni tak się tak są tak w top 5, nie? My ostatnio słabo gramy, mieliśmy słabe wyniki. Wracamy po miesiącu, więc no trzeba wygrać ten mecz, bo sobie nie wyobrażam, żebyśmy przegrali. Musimy tak samo jak Lech wygrać, więc naprawdę jedziemy i mamy 3 punkty dzisiaj, moim zdaniem.
Dobra, co jest?
On chce się sprzedać do przeciwników, bo im... Tak, no.
Za ile?
Tak, mówi, że kadrę mają za mało.
Za ile?
Wystarczająco.
Już generalnie inne kwoty. To już kwestia tego wystarczająco się skończyła.
Tak?
Nowa era.
A teraz jest więcej, teraz jest więcej.
Młodego sprzedajemy za odpowiednią kwotę.
Ile? Milion euro?
Gdzie euro nie jest warty, szekle ewentualnie.
Tak? Te arabskie, riady.
Riady albo dzięgi.
Ja nie wiem, co oni tam kurwa mają. Tiengi? Juany! Juany!
Szekle!
Na bramce Powęzowski, w obronie Biechowiak, Rosiak, Faliszewski, w środku Gumcio i na napadzie Szubi.
I co, jest to dobry skład? Pewna wygrana z przedszkolem, które no ostatnio prawie udało się.
Ostatnio się prawie udało, było dobrze. Ten mecz był bardzo taki na styku, także mam nadzieję, że dzisiaj te takie procenty, które były wtedy ich na ich szale, teraz przejdą na naszą i po prostu zamienimy się tym wynikiem i teraz to my zgarniemy 3 punkty, bo no, są nam potrzebne jak nigdy chyba wcześniej. Od grudnia nie wygraliśmy meczu, także no to jest idealny moment z tak trudnym przeciwnikiem, żeby to teraz zrobić i po prostu udowodnić, że mamy potencjał i coś możemy jeszcze wykminić w tym sezonie.
A i Szubi! Szubi, Gumcio! Gumcio, Szubi! Oni bardzo szeroko grają i oni zawsze tak zbiegali, pamiętasz, jak w ostatnim meczu? Że cały czas lewą stroną, że oni zabiegali Biechowiało i zbiegali, więc szeroko się ustawić, że nie zbiegajcie we dwójkę, tylko że szeroko w miarę stójcie, nie? Bo oni tak robią, że jeden wchodzi i zabiera Biechowiało, a Biechowiało zabiera i ten drugi biegał, nie? I tak często oni biegali.
Dobra.
A jak tak już zablokowaliśmy ich wtedy, to nie mieli tego gadania z tym, nie? Więc odpowiedzialnie i mądrzy bądźcie, nie?
No.
Wygramy to. Chodźcie bliżej, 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 bo musimy być razem wszyscy. Dawaj!
Przesady.
Tak blisko, to ja nie chcę.
Dobra panowie, króciutko, jak wszyscy wiemy, od grudnia jesteśmy bez wygranej. Trzeba to zmienić, jest kwiecień, kurwa, 5 miesięcy, trochę żałosne. Także dzisiaj nie bądźmy na boisku żałośni, dajmy sobie wszystko i pokażmy, że na coś nas stać. Wygrajmy w końcu z jakimś rywalem innym niż kurwa Par Olympiakos, Warka czy Deportivo, bo myślę, że nas na to stać. Mamy dzisiaj najmocniejszy skład, jaki mieliśmy chyba. Także no pora pokazać po prostu, że to jest skład zwycięski i możemy z nimi powalczyć.
I uwierzcie w to, nie? Że możemy wygrać.
Tak, uwierzcie, że możemy wygrać i pamiętajcie, żeby nie odpuszczać, nie gubimy krycia.
Pamiętajcie, nie może być jak ostatnim razem, nie możemy odpuścić, jak już idzie nam dobrze, nie?
Nie, no też nie robimy głupich błędów, wiem, że to jest wiadomo głupie gadanie, ale często takie błędy się nam zdarzają, czy to w obronie, czy to przy wyprowadzaniu piłki spod pressingu. Także dokładne podania, rozglądamy się na boisku, napastnik wychodzi.
I też się nie bójcie grać presem, nie?
Tak jak nic.
Tak, nie, presujemy wszyscy, niech jedna osoba nie presuje, bo to jest strata sił, tylko jak na jeden sygnał, niech każdy po prostu pójdzie na Tak.
I jedna osoba przy linii mówi, nie? Żebyśmy nie było krzyków, ale to zwykle, nie? I wygrajmy, kurwa, uwierzmy w siebie, bo ile można przegrywać?
No musimy w końcu pokazać, że kurwa Clickbajt to nie jest tylko jakieś podwórko gaming, tylko po prostu coś po prostu wygrać, tak?
Jebnijmy ich.
Kto wygramy?
Rocznik 4-8. W sensie przedszkole 4-8.
Przedszkole.
Ciekawe, czy chodzi o to, że oni łącznie mają 48 lat, czy chyba, że to jest średnia IQ przeliczona. Dzielona przez 3, 4.
Albo body count.
Też jest taka opcja. Albo średnia właśnie masa ciała u zawodników. Patrząc po nogach jednego, możesz pokazać tam z numerem, nie wiem, którym, 90 coś. To jego nogi generalnie w porównaniu do mojej łydki to jest generalnie
Pół gola wpadł.
pół gola by wpadło, ale to też nie zmienia faktu, że ma pół łydki.
No i tą pół łydką zrobił pół gola.
Strzał! Aj! Brawo, Gumsio!
Jak wygra Jaśkowiak, to by dzisiaj też wygrał. Mimo że go nie lubię. Ale fakt byłby taki, żebyśmy zabetonowali teraz bramkę, to byśmy wygrali 1-0.
Brawo ty! Aj! Weszło, weszło, no.
O kurwa! Tymek to zaszarżował, nie?
Brawo, trener, do końca! Super, Rosiu. Brawo, Lewi.
To wygramy to
Nie, ale generalnie meczek jest fajny, dobry.
Raz, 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 brawo, brawo, brawo. I wychodź, dawaj. Dawaj, dawaj.
Ale krzesełko takie wędkarskie rozkładane. Se cupnąć ty, no. Nie najgorzej. Pogardził czymś tak. Jeszcze może taką, jak będzie ciepło, to taki parasol, parawan ewentualnie.
MVP jest jasny, numer 15.
Rosio, minuta. Pali. Na środku jeszcze po pola, nie?
Ucieka, Rosio, ucieka! Dobrze! Powrót, powrót teraz! Powrót! Michaczek, brawa, Michaczek, brawa! W jednym meczu strzeliśmy więcej bramek niż w dwóch meczach z przedszkolem.
Stary, świetnie gramy, naprawdę.
Naprawdę jest super dzisiaj.
Świetnie dzisiaj.
I mamy już wygraną.
1.
1.
Brawo, super, super Rosiu.
Ale wiem, ale dobrze, dobrze powiedziałeś, wiem.
Chodzi.
Wiem. Ja się łapałem też Ja wiem, spoko, spoko.
chcę kurczę, że potem
Nie,
nie gadaj.
Ale kurwa,
Jak siły?
Petarda, naprawdę. Lecimy z nimi.
Trzy zmiany?
Może wejść Alex za mnie, jak coś.
To niech Alex wejdzie z drugiej.
Na lewą?
No. No to na Rosi można zagrać na prawej, na lewej, a... No obojętnie, przecież to tam wiesz.
Jak już tak wybijamy tą piłkę, to bym proponował, żeby było dwóch z przodu.
No.
Że jak jeden zgrywa, to żeby ktoś był za nim albo obok, żeby było możliwość zgrania.
No właśnie nie, że ty... No, no.
Bo my daliśmy teraz piłki tak, że liczyliśmy na to, że albo Albert, albo Szubi przyjmą sobie i trzech mają na plecach i go, wiesz, od razu przykryją,
No, no.
W takiej fazie możemy robić tak, że środkowy obrońca będzie bardziej wychodził do środka, troszeczkę schodził, żeby ten pomocnik mógł wejść do przodu i obrońcy będą bardziej złączeni w tej fazie.
nie? No. Dobrze.
Tak możemy zrobić, żeby było ubezpieczenie.
Ale Albi. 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 No. Prawda.
A mi pompka szybko wysiadła.
Ale tam już dwa razy jak się Dwa razy jak skleiłeś tę piłę, to tam mówię wow, nie?
A mnie też kurwa pompka wysiadła. Warto było 15 ziko wydać.
Jest to no, rekordowy transfer duży, ale spłaca się, nie? Więc naprawdę, no, jest super.
Spłaca się w golach, no. Mówię, że potrzebujemy goli i że nam da.
I mamy gol. I tak, że on może obiecać to i nie kłamał, i nie kłamał.
Tak, że można obiecać. Nie kłamał, nie kłamał, nie?
Ale dobra, jeszcze druga połowa, więc spokojnie trzeba, nie?
Obietnicę spełnił.
Tak, no 40 minut jeszcze przed nami walki.
3, 2, 1.
Do końca 30 minut.
Mamy 6.
15, równo. Równo 15.
Nie. Szkoda, ale on... No tak jakbym widział kurwa Barcelona z PSG, tylko że u nas nie było czerwonej kartki. I graliśmy normalnie szóste, nie? Dzięki.
A ja ci oddam to ostro.
Dzięki.
Jeszcze ten z tą kamerą, co tak chcesz ode mnie? Niezależny dziennikarzu.
Dlaczego przegraliście? Jaki jest komentarz o stanie drużyny?
Komentarz? Brak komentarza ogólnie. No, ogólnie spodenki nas spadają, jedną ręką muszę kurwa spodenki trzymać, żeby mi nie spadły, no co ci mam powiedzieć.
A to nie jest komentarz o meczu, to jest komentarz o stanie fizycznym zawodnika.
To co zrobić? No zobacz, stan krytyczny jaki jest, no.
Nie no, pod koniec już kondycja po prostu, nie? U każdego myślę.
Tak, no i doskoku kurwa nie było, nie? W tej ostatniej przede wszystkim, kurwa, doskoku nie było w ogóle.
W pierwszej była kondycja, to zobacz co graliśmy, nie?
Sam był i wiesz. Tak.
Moim zdaniem kondycja po prostu.
Wszyscy po prostu out.
To ci.